Pragnę, abyś zatrzymał się teraz i pomyślał o czymś, czego gorąco pragniesz. O czymś, co zaprząta twoje myśli każdego dnia, ale czujesz, że nie możesz osiągnąć. Czy zauważyłeś, że najczęściej to stan konta kontroluje twoje myśli? Nigdy na to nie pozwoliłem. I wiesz dlaczego? Bo patrzenie na obecne wyniki to myślenie wstecz. To ten cykl utrzymuje miliony ludzi w sidłach braku, a nie dobrobytu. Chcę, żebyś wyobraził sobie teraz ze mną tę scenę. Budzisz się rano, patrzysz na stan swojego konta i czujesz ten ucisk w piersi. Jakby to było odzwierciedlenie twojej wartości osobistej. Ile razy to zrobiłeś? Ile razy spojrzałeś na wyciąg bankowy, na kiepskie wyniki w pracy, na zniszczoną relację i wywnioskowałeś, to jestem ja? Tak żyje większość, myśląc wstecz, pozwalając obecnym wynikom definiować to, co uważają za możliwe. Wcześnie nauczyłem się boleśnie, że to jeden z najbardziej destrukcyjnych cykli, jakie istnieją. Sam sprzątałem biura, czułem wstyd, że nie mam nawet złotówki w kieszeni. I wiesz, co mnie tam trzymało? Fakt, że patrzyłem na zewnątrz i wierzyłem, że to wszystko, co mam. Pierwszym krokiem do przerwania tego cyklu jest zrozumienie, że patrzenie na obecne wyniki jest jak prowadzenie samochodu, patrząc tylko w lusterko wsteczne. Ruszasz się, ale nigdzie nie docierasz, albo zderzasz się z czymś większym. To właśnie nazywam myśleniem wstecz. A możesz to zmienić już teraz, bez potrzeby niczego zewnętrznego. Kiedy przestałem patrzeć na wyciąg bankowy jak na wyrok i zacząłem traktować go jako jedynie tymczasowy obraz, wszystko zaczęło się zmieniać. Zacząłem pisać każdego dnia wynik, który chciałem zobaczyć, nie to, co widziałem. Na początku wydawało się to szaleństwem. Moja rzeczywistość nie miała nic wspólnego z tymi słowami na papierze, ale z czasem moje ciało zaczęło reagować inaczej. Mój humor się zmienił. Moje działania zaczęły się dostrajać do tej przyszłości, którą opisywałem. Neurobiologia udowodniła już, że kiedy wielokrotnie skupiasz się na celu i emocjonalnie się z nim angażujesz, tworzysz nowe połączenia w mózgu, które zwiększają szanse, że będziesz działać w sposób spójny z tym celem. To nie tylko prawo przyciągania, to neuroplastyczność. Badania pokazują, że osoby, które wizualizują cele z jasnością i codziennie zapisują swoje cele, mają aż o 42% większe szanse na ich osiągnięcie. To nie jest motywacyjne hasło, to prawdziwe dane. Więc jeśli dziś twój stan konta, twoja praca lub twoje życie nie odzwierciedlają tego, kim chcesz być, przestań wzmacniać to w swoim umyśle. Zapraszam cię do wypróbowania czegoś prostego i potężnego. Przez następne 7 dni, każdego ranka, zanim otworzysz telefon, weź zeszyt i napisz swój cel tak, jakby już się spełnił. Nie pisz chcę, pisz mam, jestem.
Zamknij oczy i pozwól sobie poczuć przez kilka sekund emocje związane z tym, że już tego doświadczasz. To uczucie nie jest fantazją, to sposób, w jaki zaczynasz zmieniać swoją wewnętrzną wibrację. A kiedy twoja wibracja się zmienia, twoje decyzje się zmieniają, ludzie, których przyciągasz, się zmieniają, okazje pojawiają się tam, gdzie wcześniej widziałeś tylko pustkę. Wiem, że dla wielu brzmi to sprzecznie z tym, czego się nauczyli. Wydaje się niemożliwe, bo zostaliśmy nauczeni wierzyć w to, co widzimy. Ale największe skoki w moim życiu zdarzyły się, kiedy zdecydowałem się wierzyć w to, czego jeszcze nie widziałem. Na początku jest to niewygodne, to trening, ale wyzwalający. Nie chodzi o ignorowanie rzeczywistości, ale o zaprzestanie pozwolenia, by obecna rzeczywistość była granicą twojej wyobraźni i twojego działania. Pomyśl o tym teraz. Ile rzeczy w twoim życiu już się zmieniło? Kiedy nawet bez dowodu zdecydowałeś się działać inaczej? Ile razy prosta, odmienna myśl otworzyła drzwi, o których istnieniu nawet nie wiedziałeś? To jest dokładnie to, co może się zdarzyć, kiedy zdecydujesz się przestać myśleć wstecz i zaczniesz świadomie projektować to, czego chcesz doświadczyć.
It's an important event because
To jest podstawa do przerwania cyklu, który blokuje twój dobrobyt. To nie jest magiczna sztuczka. To codzienny wybór, by nie wzmacniać starego wzorca, by nie definiować się wynikami dzisiaj, by traktować każdą liczbę, każdą obecną sytuację jedynie jako stan przejściowy i by każdego dnia bez wyjątku zaszczepiać w sobie obraz wyniku, którego chcesz doświadczyć, aż stanie się on dla ciebie bardziej realny niż to, co jest na zewnątrz.
their entire lives for their children to get opportunity.
W ten sposób robisz pierwszy krok, by wyjść z cyklu i zacząć budować od wewnątrz życie, którego naprawdę pragniesz. Wszystko, co istnieje wokół ciebie, absolutnie wszystko, to energia w ruchu. Krzesło, na którym siedzisz, ekran, który widzisz, powietrze, którym oddychasz, twoje ciało, twoje myśli, twoje pieniądze. Wszystko wibruje z określoną częstotliwością. Nazywamy coś szkłem, bo jest w określonej wibracji. Nazywamy coś piaskiem, bo jest w innej.
Along with the education, they get
Szkło, które trzyma piasek, kiedyś było piaskiem i przestało nim być tylko dlatego, że nauczyliśmy się zmieniać jego strukturę molekularną, zmieniać częstotliwość wibracji tej energii i nadawać jej nową formę. Jeśli możemy to zrobić z materią, dlaczego nie zrobilibyśmy tego samego z naszym życiem finansowym, z naszymi wynikami, z naszymi przekonaniami? Tak działa prawo przyciągania, ale w sposób o wiele bardziej naukowy niż się wydaje.
such a
Kiedy emocjonalnie angażujesz się w cel, nie tylko myślisz pozytywnie, zmieniasz swoją wewnętrzną częstotliwość. Twoje ciało, twój świadomy umysł i twój podświadomy umysł zaczynają się synchronizować. To tak, jakbyś stawał się magnesem. A ten magnes, raz aktywowany, zaczyna przyciągać ludzi, idee, sytuacje, zasoby i okazje, które wibrują z tą samą częstotliwością, co twój cel. To nie tani mistycyzm, to fizyka wibracyjna. Tak działa cały wszechświat. Każda częstotliwość jest połączona z tą powyżej i tą poniżej, jak gigantyczna energetyczna tkanina. Współczesna nauka zaczyna to potwierdzać. Badania nad pozytywnymi stanami emocjonalnymi i podejmowaniem decyzji finansowych pokazują, że ludzie, którzy pielęgnują uczucia obfitości, nawet jeśli jeszcze nie mają wyników, są bardziej kreatywni, bardziej otwarci na nowe możliwości i podejmują decyzje z mniejszym strachem.
If you want to help while you hang on,
Badanie opublikowane przez Harvard Business School wykazało, że osoby, które codziennie praktykują wizualizację i pisanie celów, nie tylko zwiększają szanse na ich osiągnięcie, ale także rozwijają większą odporność emocjonalną w obliczu przeszkód. Oznacza to, że trenując swój umysł do wibrowania tym, czego chcesz, nie tylko przyciągasz, ale także stajesz się bardziej zdolny do radzenia sobie z drogą, aż tam dotrzesz.
Profit
Możesz to zastosować w bardzo praktyczny sposób w swoim życiu codziennym. Zanim odpowiesz na e-mail, zorganizujesz spotkanie, zajmiesz się rachunkami, zatrzymaj się na minutę. Zapytaj się, w jakiej wibracji jestem teraz. Jeśli jesteś niespokojny, zmartwiony, rozżalony, weź głęboki oddech, zamknij oczy i wyobraź sobie na chwilę scenę wyniku, którego chcesz doświadczyć.
VIPs will have the opportunity
Nie musi to być długa lub skomplikowana wizualizacja. To może być odebranie wiadomości o zatwierdzeniu kredytu, podpisanie umowy, odebranie zapłaty. Poczuj tę emocję, nawet jeśli tylko przez 30 sekund. Robiąc to, uczysz swój układ nerwowy przyzwyczajać się do tej częstotliwości. A im bardziej się do niej przyzwyczajasz, tym bardziej twoje codzienne działania zbiegają się z tym stanem. Wiele osób myśli, że mogą się czuć dobrze dopiero po osiągnięciu wyniku, ale jest odwrotnie.
more than have that with
To czując się dobrze wcześniej, dostrajasz się do wyniku.
other VIP.
To nie jest zaprzeczanie rzeczywistości, to przeprogramowanie twojego pola emocjonalnego, aby zaczęło ono przyciągać, jak magnes, okoliczności, które sprawią, że ta rzeczywistość stanie się możliwa. Sam to robię do dziś. Zawsze, gdy zaczynam nowy projekt, zbieram zespół i najpierw przechodzę przez energię, a nie przez liczby. Zanim omówimy strategię i arkusze kalkulacyjne, mówię o wizji, o wpływie, o emocjach, które chcemy wywołać, bo to ta zbiorowa wibracja sprawi, że liczby pojawią się później. I wiem, że na początku wydaje się to dziwne. Zostaliśmy nauczeni wierzyć, że musimy zobaczyć, aby uwierzyć. Ale tutaj jest odwrotnie. Musisz uwierzyć, aby zobaczyć. To jest nauka o wibracji i przyciąganiu. Zmieniając swoją wewnętrzną częstotliwość, zmieniasz nie tylko to, co przyciągasz, ale zmieniasz swoją percepcję, swoje wybory, swoje zachowanie.
Thank you for your support. Here you have access.
I wtedy dzieje się magia, kiedy twój umysł, twoje emocje i twoje ciało zaczynają pracować razem w jednym kierunku, twoja zewnętrzna rzeczywistość nie ma wyboru, jak tylko się przeorganizować, aby to odzwierciedlić. To jest moment, w którym przestajesz reagować na świat i zaczynasz tworzyć świat, w którym chcesz żyć. Był czas w moim życiu, kiedy nic nie wydawało się mieć sensu.
After party
Pracowałem sprzątając biura, żyłem pełen długów i w głębi duszy wierzyłem, że to będzie mój los.
to be headed up by
Nie miałem wykształcenia, nie miałem kontaktów, nie miałem perspektyw. Wszystko, co widziałem, to złe wyniki, a za każdym razem, gdy na nie patrzyłem, czułem się mniejszy. To był cykl, w którym byłem uwięziony. Wierzyć, że to, co mam, jest tym, na co zasługuję. Aż pewnego dnia, w chwili ciszy, zdałem sobie sprawę, że jeśli będę nadal patrzył na to, co mam, nigdy nie dotrę tam, gdzie chcę.
Good friend Lisa Nichols.
I podjąłem decyzję, która wydawała się mała, ale która wszystko zmieniła.
Lisa's worked
Tą decyzją było zaprzestanie patrzenia na moje obecne wyniki tak, jakby były wyrokiem. Zamiast tego zacząłem patrzeć do wewnątrz i mentalnie projektować to, czego chcę doświadczyć. Zapisywałem swoje cele każdego dnia tak, jakby były już rzeczywistością. Mówiłem do siebie w czasie teraźniejszym, a nie w przyszłym. Na początku było to niewygodne, bo moja zewnętrzna rzeczywistość krzyczała coś innego.
and 3 additional 1-hour interactive sessions.
Ale upierałem się. Nawet zamiatając podłogę biur, widziałem siebie na konferencjach, ucząc ludzi, żyjąc w obfitości. I coś we mnie zaczęło się zmieniać. Mój humor się zmienił, moja postawa się zmieniła, moje decyzje się zmieniły. I stopniowo okoliczności zaczęły odzwierciedlać ten nowy obraz. Pamiętam konkretną noc po wyczerpującym dniu, siedząc sam, patrząc na moje notatki.
Thought leader that will be held over 1 hour the following.
Nie miałem pieniędzy nawet na zapłacenie wszystkich rachunków, ale pisząc i czując, jakby to już było realne, czułem przebłysk wolności. To uczucie dawało mi energię, by wstać następnego dnia i działać inaczej. Zacząłem szukać kursów, rozmawiać z ludźmi, oferować lepsze usługi. Małe rzeczy, ale które były zgodne z tą wewnętrzną wizją. W mniej niż rok zarabiałem więcej pieniędzy, niż mogłem sobie wyobrazić. To nie był fart. To zmiana paradygmatu otworzyła drzwi, których wcześniej nie widziałem.
Now for more about the event,
Ile razy czułeś się w ten sposób? Uwięziony w pracy, w rutynie, w stanie konta, który wydaje się krzyczeć, to jesteś ty? Wiem dokładnie, jaki to ciężar, ale wiem też, jak zrobić pierwszy krok, by wyjść z tego cyklu. Jest to niewygodne, bo czujesz, że okłamujesz samego siebie. Ale w rzeczywistości uczysz swój umysł nowej drogi. A kiedy uczysz swój umysł, twoje ciało i twoje działania zaczynają podążać.
everyone startupcelebration.org/
To nie teoria, to prawdziwe życie. Jestem dowodem na to, że można wyjść z sytuacji bez perspektyw i zbudować zupełnie inne życie. I to nie tylko moja historia. Przez lata widziałem, jak tysiące ludzi stosuje te same zasady i zmienia swoje trajektorie.
Zwykli ludzie, bez przywilejów, którzy zdecydowali się przestać patrzeć na obecne wyniki jak na koniec i zaczęli używać tej wewnętrznej wizji jako początku. Kiedy to robisz, dzieje się coś potężnego. Odłączasz się od stanu ofiary i ponownie łączysz się ze stanem twórcy. To tak, jakbyś przekręcał klucz od wewnątrz na zewnątrz. Od tego momentu każda myśl i każde działanie stają się nasionami dla nowej przyszłości. I to jest wielki zwrot. Nie czekać, aż zmieni się zewnętrze, aby zmienić się od wewnątrz, ale zmienić się od wewnątrz, aby zobaczyć, jak zmienia się zewnętrze. W ten sposób przeszedłem z miejsca, w którym byłem, do miejsca, w którym jestem dzisiaj. I w ten sposób każdy może zacząć przerywać ten cykl, który blokuje dobrobyt. Nie wystarczy jedynie intelektualnie zrozumieć prawo przyciągania lub powtarzać piękne frazy. Trzeba przekształcić to wszystko w konkretne i powtarzane działanie, aż stanie się to naturalnym nawykiem. Odkryłem, że różnica między ludźmi, którzy tylko marzą, a tymi, którzy naprawdę zmieniają swoje życie, tkwi w tym, jak łączą pragnienie i działanie. To tak, jakby istniała niewidzialna nić, która łączy to, co czujesz, z tym, co robisz. Kiedy ta nić jest zerwana, masz dobre pomysły, ale ich nie realizujesz. Kiedy jest połączona, każdy mały ruch w ciągu dnia staje się wyrazem twojego większego celu. Przez lata widziałem, jak ludzie przychodzili do mnie na seminaria i mówili: Bob, wizualizuję każdego dnia, ale nic się nie dzieje. A pierwsze pytanie, które zadaję, brzmi: co zrobiłeś dzisiaj inaczej, aby uhonorować tę wizję? Cisza jest prawie zawsze odpowiedzią, bo nie chodzi tylko o wyobrażanie sobie, ale o dostosowanie swoich codziennych decyzji do tego, co tworzysz wewnętrznie. To jak przygotowanie terenu. Nie tylko sadzisz ziarno, ale podlewasz, usuwasz chwasty, wystawiasz na słońce. Twoje codzienne działanie jest wodą i opieką, które przekształcają myśl w wynik.
Who've waited their entire lives for their children to get the opportunity.
Dla mnie to oznaczało zaczynanie od małego. Na początku nie miałem zasobów, ale każdego dnia robiłem coś, co zbliżało mnie do tego, czego chciałem. Telefon, wizytę, lekturę, rozmowę z kimś, kto już to osiągnął. I każde z tych działań, nawet najprostszych, utrzymywało mnie we właściwej wibracji. To właśnie chcę, żebyś poczuł. Nie chodzi o jeden wielki skok od razu, ale o świadome mikrodecyzje, które dodane tworzą nową rzeczywistość. Pomyśl o osobach publicznych, które zbudowały imperia.
Along with the education you get,
Wielu nie zaczynało z kapitałem, ale z codziennym nawykiem wyobrażania sobie i działania. Steve Jobs mówił, że kreatywność to tylko łączenie rzeczy. Ja mówię, że dobrobyt to łączenie emocji i ruchu. Wizualizujesz, czujesz, jakby to już było realne i natychmiast robisz krok, jakkolwiek mały, który jest w harmonii z tym stanem.
Ten krok wysyła potężny sygnał do twojej podświadomości. To jest poważne, jestem zaangażowany. A kiedy podświadomość rozumie to zaangażowanie, zaczyna reorganizować twoje automatyczne zachowania, twoje wzorce emocjonalne, a nawet ludzi, których przyciągasz do siebie. Dlatego chcę zaproponować wyzwanie. Przez następne 30 dni przed snem zamknij oczy na kilka minut i zobacz siebie żyjącego z wynikiem finansowym lub osobistym, którego pragniesz. Poczuj zapach, posłuchaj dźwięków, zauważ kolory. Następnie, wciąż ze świeżym uczuciem, zanotuj małe praktyczne działanie, które możesz podjąć następnego dnia, aby ruszyć w tym kierunku. Nie musi to być wspaniałe. Może to być wysłanie e-maila, przestudiowanie tematu, wykonanie połączenia, posprzątanie miejsca pracy. Liczy się konsekwencja. Ten prosty rytuał tworzy wspaniały cykl między obrazem mentalnym a działaniem fizycznym. Widziałem to setki razy. Ludzie, którzy zaczynali nieśmiało, nie dowierzając, ale którzy zaakceptowali to codzienne zaangażowanie. 30 dni później byli bardziej pewni siebie, bardziej kreatywni, z nowymi pomysłami i okazjami pukającymi do drzwi. Nie dlatego, że wszechświat wybrał nagrodzić ich, ale dlatego, że oni sami zmienili swoje pole emocjonalne i behawioralne, stając się nieuchronnie magnetycznymi dla tego, czego chcieli. To jest moment, w którym zdajesz sobie sprawę, że nie czekasz już na idealne warunki do działania. Tworzysz idealne warunki, działając w harmonii z tym, co czujesz. A kiedy tam dotrzesz, twoje życie przestaje być reakcją i staje się świadomym tworzeniem. Twoja obecna rzeczywistość nie jest wyrokiem, to tylko tymczasowe odzwierciedlenie tego, co powtarzasz wewnętrznie. Moc przerwania cyklu, który blokuje twój dobrobyt, polega na zaprzestaniu reagowania na to, co widzisz i rozpoczęciu tworzenia od wewnątrz na zewnątrz tego, czego chcesz doświadczyć. Kiedy rozumiesz, że myśl, emocja i działanie tworzą jeden ruch, przestajesz być zakładnikiem okoliczności i stajesz się autorem swojego losu. I właśnie dlatego chcę, żebyś ze mną został. Następny film, który pojawia się na twoim ekranie, to kolejny krok w tej podróży. Stopień wyżej w twojej ewolucji mądrości, abyś stał się jeszcze lepszą osobą niż jesteś teraz. Jestem głęboko wdzięczny, że byłeś tu ze mną dzisiaj i czekam na ciebie w następnym filmie, abyśmy wspólnie wspięli się na ten następny stopień.